Yo, siemano, z tej strony Kooziol, witam w kolejnym obsranym filmiku na naszym obsranym kanaliku. Counter Strike 2, droga do 20K elo, jednak z małym twistem. Twist polega na tym, że będzie One Tap Challenge. Zmotywował mnie do tego komentarz. Pozwólcie, że odblokuję telefon, zacytuję wam. Jest 5 na końcu, ale brakuje w chuj jakichś one tapów z tego kałaszka. Ciągle te bursty jebane, gdzie ta fineza się podziała? Jest to komentarz od Oskara. Pisałem, że następny odcinek to będzie only one tap challenge, czy coś takiego i słowa dotrzymam. 14 806 elo, tak wygląda mecz history. Te wszystkie przegrane to były gry o 15K. Nasty. Jedna gra do promo teraz, później gra o rank up. Ja już wchodzę w queue, a w międzyczasie podziękowania dla wszystkich, którzy wspierają ten obsrany kanał. Dziękuję każdemu z was za zaufanie i za wsparcie. 15 zł miesięcznie, to nie jest to tamto. Muszę w końcu się złapać z moimi wspierającymi na jakiś gaming. Ostatnio w ogóle nie gram w CS-a poza nagrywaniem, bo był czas, że grałem tam jakieś premiery. O teraz poza nagrywaniem jak coś gram, to jest to Stardew Valley, żeby trochę łeb odparował. To wiecie, taka coroczna tradycja, że trzeba odpalić Stardew, tym razem na modzie, tym Expanded, więc jest co robić. Po tych przebojach odpalał jeszcze CS-a poza nagrywaniem, myślę, żeby wysiadłby człowiek, no, wysiadłby. W ogóle dzisiaj miał być inny film, też z CS-a, ale z CS:GO, z takiego klienta jak Supremacy, czy jakoś, to Supremacy chyba, no. Ale jak na złość tam nikogo nie było na serwerach. Normalnie o tych godzinach zawsze ktoś był, po parę osób, wiecie. Pograło się chwilę, zbierało się 10, a teraz kurwa nikogo. O! Zobaczcie, z czwóreczką gram. Fantastycznie. Bananubis, pewnie, że tak. Nie wiem, kurwa, czemu mnie dobiera do takich kurwa matchupów? Daścik. Cześć, to kurwa daścika grałem. Daścika z czwórką. Nie, to jest wystawianie mnie na próbę. Gramy full stack Polaków. Nasty. No ostatni raz jak testowałem ten klient, to tam praktycznie nikt nie grał. To znaczy dało się znaleźć grę wieczorem, wiecie, jak się ustawiliś na Discordzie, ale tak to nikogo nie było. Tyle niesamowite, że oni kurwa dociskają. Więc teraz to się trochę zmieniło, rzeczywiście po południu można pograć. Spróbuję któregoś dnia do tego usiąść, pokazać wam, jak to wygląda. Całkiem ciekawy koncept. Ale czy to jest odwzorowany CSGO 1 do 1? Kurwa, nie wiem. Mam wrażenie, że delikatnie czasami to jest zlagowane takie. Chociaż i tak lepiej się w to gra niż CS 2, szczerze. No i skiny są za darmo, nie? W sensie można sobie dropnąć. To taka ciekawostka. W ogóle jest teraz pikem jakiś na ten Austin Major. Zastanawiałem się, czy nie kupić tego żetonu i czy nie zrobić pikema. No, powiem wam szczerze, że jak ja bym zapierdolił swoje piki, to byłoby ostro. O!
Go, go.
Double doors. Ja pierdolę. Patrz Scarletta, co zrobił! Truje kurwa po tapach! To jest chyba challenge jakiś nie gra na YouTube'a. Jedź, jedź, jedź. Wow. Z nim do tego Undera. Znaczy do tunelu jakiego Undera. Ja pierdolę. Miał być na tapy, a w ogóle taką srakę odjebałem. Widzieliście, co to było? Stary, to nie tylko mnie zaorał. Nie wiem, kurwa! Na tapy challenge, kurwa. They talk about my one tap. Scream, kurwa, z Polski, po wylewie.
O Jezus. Ja tu się nie będę wkurwiał, że jak to przegramy. Ale to, że oni wybrali Dusta, to jest dla mnie kryminalne. Bo jak widać, tutaj żadnego pomysłu chyba nie ma. Oni po tym CT nas kurwa dociskają jak szma. Dobra, pierdolę te tapy challenge, stary, no. Nie w momencie, w którym mam 0,5. Sorry, guys. Kurwa, dostał. Chimichanga za mnie będzie tapował. Gość ma 3100 kili na SG. Typ gra tylko SG, czajcie to?
One doors.
O kurwa. O kurwa, wupa. Nie no to kurwa nosi za bardzo mnie dziś, żeby na tapy grać. Kurwa, obok strzelam. Proszę, przejdź. No stary, obok wszystko, no nie wiem, co się dzieje. Mogę się teraz poddać, jak już postanowiłem, że gram challenge. Widzę, że ktoś pinguje mi Discorda, czy będzie coś dzisiaj. Panowie, jak będzie, to będzie powiadomienie, a jak nie będzie, to napiszę kurwa wcześniej, no. No to nie były może tapy, ale... O kurwa, zaskoczył. To chyba możemy zaliczyć do kurwa tapu. W ogóle ostatnio mam smaka na ogranie jakiegoś takiego polskiego gówna, nie? O kurwa! No stary, no goście z pistoli nas jebią, ze wszystkiego nas jebią, to śmieci, kurwa. No, ostatnio mam jakiegoś smaka, żeby ograć właśnie jakieś stare gówno, tak jak mówiłem. Padały w ogóle pytania właśnie jakieś stare filmy, tam przykładowo z wszystkiego rajdu, czy z jakiegoś innego gówna. Bo rzeczywiście takie materiały były kiedyś na tym kanale. Wiadomo, że nagrywając to teraz, no nie powtórzymy tej magii tamtego czasu. No tylko zrobimy to lepiej, kurwa, bo żenujące kiedyś były te filmy. Czy teraz są mniej żenujące? To też dobre pytanie. Wiecie, jest ta strona Polish Abandonware, która ma wielką kolekcję tych śmieci. Tam widziałem w ogóle, że są też te rusko-polskie tłumaczenia gier. Ja swoją drogą pamiętam, że jak byłem mały, to miałem na PlayStation 1 Syphon Filter.
Jeden, dwóch mid.
Dwójkę albo jedynkę właśnie z ruskim dubbingiem i taką grę jak Legacy of Kain, Soul Reaver. Też z rusko-polskim dubbingiem. Panowie, tam błędy ortograficzne były. Kurwa, ja miałem, nie wiem ile, z 7 lat i już wiedziałem, że tam są błędy, a Ruscy się nie domyślili, kurwa. Nie to, że byłem jakiś mądry, no po prostu to takie podstawy tam leżały. O, wyjebała się paka. Ja pier... Kurwa no. 21 w jednym. Kurwa, nic nie trafię! Ja pierdolę! Się do chuja nadaje! Dobra. Na tapy, tak? Miało być. Zabiłem jednego. Co jest, kurwa, ty? Pierdolną prefire, kurwa, coś się rozkojarzyłem się i dostałem tosta. Ja pierdolę, no! Zobacz, kurwa, tabelę. 5-13, jak kurwa but jebany. Muszę znowu wrócić po prostu do jakiegoś grania delikatnego poza filmami, bo to jest kurwa padaka. Ja pierdolę, 3 mid, 4 mid, kurwa! No, asysta, stary. Somehow. A, on wygrał tą rundę, co? To było na dwóch.
Nie, Nie, nie mogłem tutaj na tapy. Kurwa, jeden tapcynk z tego Famasa był niezły. Dobra, dobra, jest jeszcze jakaś szansa, jest jeszcze dla mnie nadzieja. Ja pierdolę, jakiś Jaksza jebany! Kurwo! BFA i Jaksza to ty śmieciu, kurwa, 30 minut farmisz, kurwa, pręcie. Jezu!
Nice!
Well played.
Let's go, bro, let's fucking go!
Ja pierdolę, co on tam robi? Ogrywają nas jak szmat. 1-0, no ding. Chimichanga. Nie! No stary! No kurwa, powiedz mi, co się stało! Widzieliście, kurwa, jaką lampę dostałem? A przez przypadek! Jeszcze ten ostatni typ miał, nie wiem, z 10 kurwa życia może. Ja pierdolę. O, dropy. Zajebiste swoją drogą. Revolution Case, kurwa, i 5-7 Coolant. W ogóle te naklejki, które tutaj dodali, to jest taki kurwa nieśmieszny żart, panowie. Kto na to wpadł? Z gówno odjebać. Te są fajne, te holo. To nie powiem, naprawdę są bardzo ładne. Stylo, ten, o, jest Nemiga. Bardzo istotna, bardzo ważna ikonka. A jest Complexity, ale ze starym logo, kurwa. O, solóweczki na trio. Proszę, nie banu... Dobrze, okej. Super. Chociaż się może odkujemy tu. Two more A, one heaven, one camera. Zajebisty lurk, nie? Jak oni z paką 2 na 2 wchodzą na sajta.
Green, be clear, be clear, be clear.
O, i pauza, bo afrykańska maczeta problemy z połączeniem. Zadam takie pytanie tak właściwie do każdego i do nikogo. O co chodzi, że tak często rozłącza Polaków? Dobra, na tapy, AK-47 headshot, let's go. Ja pierdolę, czemu tak stałem? Wiedziałem, że to tak się może skończyć, kurwa, ale liczyłem, że go przestrzelę, że będę lepszy. No ja lepszy. Kurwa, marzenia ściętej głowy. O, te tapy to by się wypadało w głowę, kurwa, celować. I main smoke. Kurwa, co? Ja pierdolę, ja się jak jebany inwalida, kurwa, dzisiaj czuję, nie? Jak strzelam. Jezus Maria! Proszę.
Boże, kurwa, nie mogę już w to grać. Ja nie wiem, czy ja powinienem zacząć więcej grać w sumie, czy jednak przerwę muszę zrobić od tego CS-a. Męczy mnie jak skurwysyn ta gra powoli. Serio. Freebie. A jebać te tapy, jebać tego CS-a, ja obok strzelam. Ja pierdolę, co się dzieje, to... Nie wiem, no nie wyjaśnię wam, kurwa! Nie wiem, kurwa, zmienię kompa, to się kurwa w coś innego może pograć. Dobra, coś tyle. Nie wiem, w sumie no może za WP coś odkuję. Marvela mi dobrze szło, jak wyszedł. Że powinienem był kurwa zostać przy tamtej grze. Został jakby <laughs> nie performance, który osiągałem na swoim komputerku. Oj. O ja, no za WP też mi nie chodzi. Nie wiem jak teraz Marvel, bo przestałem w sumie śledzić, ale na początku spoko się grało. Problem tylko na początku był z rangami, nie? W sensie na początku sezonu pierwszego pamiętam. Strasznie chujowa jakość gier rankingowych była. Ale tak to było G, wiecie. Grą spamowałem, albo tym jeszcze. Grotem w sumie <laughs> 90%. Grandmastera wbiłem, bo na więcej czasu nie było. Tydzień przed końcem sezonu zacząłem grać. No to była ta gra, nie? Ale to podobnie jak z Overwatchem. W Overwatcha też mi się bardzo dobrze grało. Dobra, więcej tam jest. No kurwa, kulek mi brakło. Musiałem trochę powkurwiać się, ponarzekać, żeby zaczęło to chodzić. Kurwa! Tam był znacznik, że przez smoka padłem, nie? Jaki smoke? Gdzie był ten kurwa smoke? Ktoś mi to wyjaśni? Czink. Mhm. O, jakby się nie zablokował, to...
Two and me.
Jezu!
Water.
At least one. Ja pierdolę. Wjebane. Obok strzelam to. Zobaczcie tabulator. Ja przypominam, że miałem 2 kile, nie mogłem nic zabić. A jak ja zacząłem cokolwiek strzelać, to oni przestali. No kurwa mać! Uhu. Ja pierdolę. Stary, że on go skasował, nie? Znaczy to moja wina w sumie, bo ja się chujowo mega ustawiłem, nie powinienem stać na heavenie, tak myślę. Tylko tutaj i od razu go walić, jak wyjdzie. 8-11, teoretycznie nic straconego. Nawet nadrobiłem trochę killi.
One
Boże, kurwa, w pizdę se wstać takie strzelanie, kurwa, maraz! Wszystko stracone, kurwa, wszystko przegrane. Czemu nie stanąłem tego kona? Czemu? Kurwa, co ja robię?
Orange, stay this time, go check it.
Stairs, no ja pier... Zabierzcie mnie stąd, kurwa, zabierzcie mnie stąd. Kurwa. Zobacz, to z Polakiem graliśmy w ogóle. Jebać cię coś z gry, co za wieśniak. Rzucić C-Worda, to jest kurwa, to jest pik pociśnięcia w Polsce aktualnie. O Jezu. Kurwa. I chuj, taki był finał. 14K, widzowie. Zarządzam przerwę we wrzucaniu CS-a. Bo jestem już tym zmęczony. Zresztą wy chyba też, tak mi się przynajmniej wydaje. To nie będzie długa przerwa, chwilowa na pewno. Wspierającymi się poustawiam, czy po prostu może na Discordzie będę pisał jakieś premiery, czy turasy zwykłe, whatever. Po prostu cokolwiek, żeby se postrzelać. Że tyle. Dzięki za oglądanie tego gówna. Wszystkie linki w opisie i tyle. Amigos Gang, dziwko, you know how we rockin'. AGK Brokeboyz. Na razie.